Witam Państwa bardzo serdecznie, z strony Reszyser i jestem na serwerze m c trzy skyblock kropka p l. I P do serwera będzie w opisie. Jesteśmy na spawnie, jest to spawn, no. W ogóle ogółem serwer jest bardzo przyzwoicie zbudowany. Jest to bardzo miła administracja, bardzo, ponieważ można ich popro-, można ich prosić o różne rzeczy i aż, aż no, nie mogą dawać, ale mogą pomagać, wiecie o co chodzi, nie? No, jesteśmy na tym serwerze. <clears throat> Grałem na nim już wcześniej, lecz, po-, lecz, lecz postanowiłem po prostu go nagrać i no i go zareklamować, można tak powiedzieć. Więc jesteśmy na tym serwerze. Niestety będę musiał dzisiaj, dzisiaj robić pauzy. Sorki bardzo, wiem, że to jest mój pierwszy odcinek, gdzie powinienem dobrze wypaść, lecz nie mogę, ponieważ mam mocny katar i bardzo mi boli gardło, a po prostu chcę nakręcić ten odcinek dzisiaj, ponieważ mam dzisiaj dużo czasu. Tak, a więc mhm, jesteśmy na tym serwerze. No jest dużo różnych rzeczy. Jest, jest tutaj warp parkour do szóstki, znaczy od jeden do szóstki. Żeby stworzyć wyspę, piszemy new lub nowa. Ja piszę nowa, a ponieważ to jest po polsku. I mamy taką wyspę, jest ona bardzo przyzwoita, ma trzy piętra, ma trzy piętra, ma trzy piętra, trzy klocki w dół. Aby kogoś dodać, piszemy party, chyba A D D, lecz nie wiem, nawet przy A, no chyba tak, albo invital, nie wiem. <laughs> Tak, nie wiem. E, żeby usunąć wyspę, piszemy usuń tak, usuń tak, jeżeli nie będę usuwał, albo usuń i potem usuń tak. Tego. No, a to my zaczynamy. E, jak już mówiłem, tutaj bardzo miła administracja. Teraz robię odcinek sam niestety, ponieważ moich kolegów nie ma na Skype'ie. I ogółem ich nie ma chyba teraz, mają jeszcze, no tak, mają tam jakieś ćwiczenia. Lecz już niedługo po prostu będę kręcił z moimi, no wiecie, kolegami. No wyszedłem z powrotem, miałem pauzę, ale pewnie nie będzie tego widać na filmiku. Dobrze. Wziąłem. To będzie mój pierwszy filmik, więc proszę o wyrozumiałość. Jeszcze o wyrozumiałość dla mojego głosu, ponieważ tak mi mocno gardło boli, że muszę mówić takim cienkim głosem. Mój głos jest przeważnie taki, wiecie, nie? No gdzieś taki o, no tak przeważnie mówię. Ale teraz muszę <clears throat> trochę inaczej mówić. Jest tutaj chyba bodajże dwóch adminów, modów nie wiem ile jest, ponieważ cały czas ich przybywa. Są często rekrutacje na modów. V I P można, V I P można sobie kupić na stronie serwera. No i jest naprawdę na serwerze, jeśli ktoś wejdzie. Hmm. No i to chyba tylko tyle co do serwera. I ba-, naprawdę bardzo zachęcam. Po prostu grałem już na wielu skyblockach, ale po prostu bardzo mi się podoba ten. Ten jest według mnie, no, no jest według mnie najlepszy. No, to, to są początkowe rzeczy.
Czy takie, no wiecie, no standardowe można powiedzieć. Ja już gram na tym serwerze hmm, trochę długo. Wiecie, to jednak nie jest mój, o kurczę, e, pierwszy, no i pierwszy, wiecie, e, po prostu moja gra, ponieważ wiem, jak się gra na tym serwerze. Znam tutaj już dosyć dużo ludzi. O i właśnie, i nikt tutaj się nie wyzywa, ponieważ no po co, po prostu są tu wszyscy ludzie mili. Bo po prostu nie mają potrzeby się wyzywania za bardzo. Dobrze. A więc ja tutaj skopię sobie spokojnie. Po prostu będę, muszę kręcić krótkie odcinki, ponieważ mam taki program. Zresztą zobaczycie chyba program w filmiku teraz powinien się, się wyświetlać u góry nad filmem, jeśli teraz oglądacie ten film. Hmm. No i a tym, jak już mówiłem, młodzi bardzo pomagają, po prostu nawet nieraz na czacie piszą, jeśli nie mają nic do roboty, żeby tam do nich pisać o, o pomoc, wiecie, nie? Po prostu ja ten serwer lubię, no ja nie wiem jak inni, ale mi się ten serwer no bardzo podoba. A co tu jeszcze? Chyba już niedługo, tak jak mówiłem, będę grał z kolegami. Mo może nawet dzisiaj jeszcze nakręcę jeden odcinek z kolegami. Jeśli będą. Ale wiecie, na razie jest dobrze, nie? Dobrze. To na razie set home. Tak, set home. Sorry, że teraz zbuduję to z dirta, ale nie chcę marnować kobla, bo zaraz zrobię koblarkę. Potem zamienię to na kobla, ale wiecie, na razie mi się nie opłaca za bardzo. Oj, oj. Blum. O! Proszę. No. Więc zaczynamy robić koblarkę. O, akurat mi ładnie, akurat mi ładnie starczyło. Hmm. A nie, tutaj sobie wyleję. Water.
Tak, mam nadzieję. Po prostu bardzo was proszę o oglądanie tej serii. Jest, będzie to, będzie to raczej bardzo miła seria, bo znając moich kolegów, będziemy się tu bardzo śmiali. Tak jak, przewa-, tak jak, w nas, tak jak przeważnie w naszych seriach. Nawet kiedyś kręciliśmy na kanale mojego kolegi, to serie były bardzo śmieszne. Muszę to przyznać, że serie były śmieszne. Będę równie, również kręcił escape'y. Oj, oj, oj. Oj. Tak, będę również kręcił escape'y. Ponieważ ja bardzo lubię parkoura i w ogóle lubię takie coś. Znaczy no, takie coś. E, takie coś, więc wiecie. Więc ja będę to na pewno kręcił. Hmm, na razie po prostu zafascynował, że tak powiem, mnie ten serwer. No aj. Zafascynował mnie ten serwer i wiecie. Po prostu ch-, chcę go teraz kręcić z kolegami moimi. Aj. Tak, koniec, dobra. Dobrze. No więc zobaczymy, czy działa. <clears throat> Tak, działa. No. Jak już podejrzewałem, ponieważ ja się nigdy nie mylę. Ho, ho, ho. Ja jestem nieomylny. Hehe. A więc jeśli chcecie więcej moich odcinków, po prostu o-, oglądajcie mnie. Jeszcze zaraz muszę skończyć mój pierwszy odcinek, ponieważ mój limit niestety się kończy. Więc zaraz pewnie nakręcę kolejny. Więc wiecie. No więc... No więc pewnie wrzucę te filmiki po, po nakręceniu wszystkich, aż fil-, wszystkich, no wiecie, wszystkich dzisiaj. Sorry za to powtarzanie słowa, ale po prostu miałem cięcie i zapomniałem, że to słowo w ogóle mówiłem. Teraz możecie o mnie pomyśleć, że jestem głupi albo że mam sklerozę, ale sorry za to teraz. Co miało teraz miejsce? Po prostu więc tego I P serwera będzie w opisie, żebyście mogli sobie spokojnie wejść. Jak wchodzicie, piszcie register, swoje hasło, swoje hasło, potem ukośnik l, swoje hasło i swoje hasło oczywiście. No, jest to naprawdę bardzo fajny serwer. Po prostu można się tutaj naprawdę świetnie bawić. Co, co pół godziny bodajże są eventy. Więc wiecie, hmm, co tu jeszcze wam o serwerze powiedzieć. Aha, jest to warp sklep, warp skup. Już wam chyba o tym mówiłem, więc nie wiem. Mo-, może zapomniałem. Ja mam o takiego oskina, jak widzicie. Zrobiłem go sobie sam, więc wiecie. Proszę o, o wyrozumiałość do mojego skina. Dobrze, więc chyba możemy zakończyć nasz pierwszy odcinek. A więc, oj. No, więc chyba zakończymy nasz odcinek.
No więc subskrybujcie, łapkujcie, czy tam jak wolicie, lajkujcie. Powodzenia wam jeszcze na tym serwerze. Zaraz nakręcę kolejny nasz odcinek z tej, z tej wyspy. A więc żegnam was wszystkich, widzowie.